Jest piątek, godzina szesnasta, jestem właśnie na budowie. Dzisiaj wstawili nam okna. Jestem w nich po prostu zakochana. Tutaj ten zimowy widoczek. O, coś pięknego. Spełnia się nasze marzenie o naszym domku. Nie wiem, kiedy tutaj się wprowadzimy, pewnie za dwa lata. Jak nie więcej, ale jest super. Mamy sobotę. Jest godzina jedenasta sześć. Ja wstałam o ósmej, dlatego że mój mąż wychodził do pracy i już nie mogłam zasnąć, więc stwierdziłam, że poleżę sobie w łóżku do dziesiątej i miałam przy sobie czytnik i sobie czytałam świąteczną książkę. Za chwileczkę Wam pokażę jaką. Ja w poprzednim vlogu Wam o niej mówiłam, że czytam, ale nie skończyłam. Piję sobie kawę z mlekiem kokosowym i z miodem. Natomiast tą świąteczną książką jest książka Karoliny Wilczyńskiej Spełnione życzenia. Ta okładka jest urocza w jakimś stopniu, ale szczerze mówiąc nie zachęca. Natomiast domyślam się, kto jest na okładce. Chodzi mi tutaj o historię i o pewną bohaterkę, która przejawia się tak naprawdę w każdym momencie życia danego bohatera. Tutaj mamy rozdziały podzielone na godziny. Mamy godzinę ósmą, mamy godzinę dziesiątą, mamy godzinę dwunastą. Teraz jestem na godzinie czternastej. Mamy tutaj różnych bohaterów. Mamy panią Krystynę, mamy Elwirę, mamy Zbyszka, Tadeusza, kogo my tam jeszcze mamy? Damiana.
I powiem Wam, że każdy z tych bohaterów zupełnie inne emocje we mnie wywołuje. Oczywiście czuć te święta, bo to wszystko rozgrywa się w dzień Wigilii. I ciekawa jestem, kiedy życia tych bohaterów zaczną się zazębiać. Ja to wprost uwielbiam w książkach, kiedy mamy różnych bohaterów. No i nagle gdzieś tam te linie ich żyć splatają się ze sobą. Ja to naprawdę kocham całym sercem. Wielokrotnie to Wam mówiłam oczywiście i pewnie już nudzi Was to <laughs> moje określenie. Natomiast każdy z tych bohaterów jest zupełnie inny. Jakby zupełnie różne, zupełnie inne emocje i uczucia wywołuje. Innych się lubi, innych mniej, a jeszcze innych to już w ogóle by się z tej książki wyrzuciło. Także czyta się naprawdę super. Oczywiście dialogi nie są jakieś takie wyszukane, to jest prosta historia. Można e, określić, że jest taka na miarę polskich komedii romantycznych, chociaż to też nie jest w znaczeniu negatywnym, dlatego że ja lubię polskie komedie romantyczne, ale kiedy e, jakby scenariusz jest dobrze napisany, kiedy tą historią można coś przekazać, kiedy można się uśmiechnąć, wzruszyć i tak dalej. Nie lubię komedii, które są kiczowate. Nie chciało mi się wyostrzyć, więc <laughs> muszę teraz mówić do Was w taki sposób, ale mówiłam o polskim kinie. Ja lubię polskie filmy i uważam, że polskie kino jest na naprawdę dobrym poziomie, tylko czasami w tych komediach romantycznych gdzieś tam tego dobrego kina brakuje. Natomiast wracając do książki, czyta się naprawdę bardzo fajnie, jest momentami wzruszająco, ale ciekawa jestem, jak to potoczą się, ciekawa jestem, jak potoczą się dalsze losy tych wszystkich bohaterów. Nawet nie czytałam opisu, podeszłam do niej z otwartą głową, nie miałam większych oczekiwań, chciałam, żeby to były święta i są święta. Oczywiście na razie jest okej i, i nie chcę tutaj e, mówić nic więcej, zobaczymy jak skończę, ale się czyta w ekspresowym tempie, naprawdę. Drugą książką, którą sobie czytam, jest wciąż Biały dym. Jest wciąż Biały dym Tiffany Jackson. Zostało mi, nie wiem, pięćdziesiąt stron do końca, sześćdziesiąt stron. Świetny mini horror. Tutaj mamy takie paranormalne momenty, mamy bohaterkę, która przedawkowała kiedyś marihuanę, kiedy, która ma stany lękowe związane z pluskwami i nikt tak naprawdę nie jest w stanie jej uwierzyć, że coś z tym domem jest nie tak, szczególnie jej matka jej nie za bardzo ufa, jej ojczym również, a młodsza siostra Piper, która ma dziesięć lat, jest tak wkurzającą siostrą, że ja osobiście bym z nią nie wytrzymała, więc rozumiem e, rozterki Marigold, bohaterki naszej głównej, która totalnie nie trawi i ją mega wkurza, także naprawdę ją bardzo rozumiem, bo Piper działa mi na nerwy. Ale ciekawa jestem, jak potoczą się losy bohaterów i Czy rzeczywiście ten dom jest nawiedzony? Jestem bardzo ciekawa. E, ostatnio e, mam mega fazę na książki świąteczne, tak jak możecie to zauważyć w poprzednim vlogu czy w tym. Tamtym razem czytałam w tym roku Święta pachną tobą i to jest świetna historia. E, teraz czytam sobie Spełnione życzenia e, i czeka na mnie w Orlen paczce paczka z taniej książki, bo sobie zamówiłam cztery książki e, świąteczne, więc e, jak ją odbiorę, tą paczuszkę, to Wam oczywiście we wstawkach pokażę. Czekam jeszcze na mm, te takie mini dekoracje świąteczne. Wciąż nie mam ze sobą e, dekoracyjnej tacki drewnianej na świeczki. Domówiłam sobie właśnie do tej tacki mm, światełka LEDowe. No czemu ta kamerka nie chce się wyostrzać? O, światełka LEDowe, taką choineczkę, która ma dwadzieścia centymetrów i sobie na tej tacce położę i zamówiłam sobie reniferka i też skorzystałam <laughs> z czegoś dla siebie, jeśli chodzi o ubranie. Sobie zamówiłam dresy za trzydzieści sześć złotych z Disneya. Jestem ciekawa, czy rozmiar będzie dobry, bo tam było od, aż od X X S, więc ciekawa jestem, czy S K będzie na mnie dobra, czy za mała. <laughs> Zobaczymy. Natomiast urocze są te dresy. O, tu w sumie Wam wkleję, o jakie dresy mi chodzi, chociaż one nie są jakieś mega disneyowskie. Chodzi tutaj, że jest napis i sto lat Disneya, bo w tym roku obchodzimy, obchodzimy stulecie Disneya. I wczoraj też z moim mężem w końcu zainstalowaliśmy W końcu zainstalowałam Disney Plus na telewizorze i oglądaliśmy sobie auta. <laughs> Chociaż e, ja chciałam oglądać nasze magiczne Encanto, ale mój mąż uparł się na auta, więc powiedziałam, że następnym razem ja wybieram bajkę. I naprawdę kocham Disney Plus, bo można przenieść się do dzieciństwa, do tych przepięknych animacji, przepięknych bajek. No to jest coś niesamowitego, naprawdę. Można się przenieść w czasie i, i super jest ten kanał Disney Plus, gdzie naprawdę możemy zobaczyć na bieżąco te wszystkie piękne um, bajki z Disneya i Pixara, które mamy w kinach. No to jest niesamowite i bardzo Wam polecam Disney Plus. E, <clears throat> teraz e, co? Właśnie czekam, aż zacznie padać śnieg, bo zrobiło się ciemno za oknem, więc pewnie zaraz znowu będzie padał śnieg. Ja e, odpalam czytnik, e, czyli będę kontynuowała spełnione życzenia, no i będę piła standardowo kawę.
Witam się z Wami w poniedziałek, jest godzina trzynasta. Od razu tutaj wezmę książki. Dzisiaj w tym, w tym, w tej wstawce pokażę Wam książki, które sobie ostatnio zamówiłam z taniej książki. Sobie odsunę trochę. I też otworzymy <laughs> razem trzy paczki. Nie, nie mam fioła na punkcie paczek, ale po prostu mam fioła na punkcie niskich cen i fioła na punkcie tegorocznych świąt po prostu. Natomiast zaczniemy sobie od książek. Zamówiłam sobie cztery książki na taniej książce. Pierwsza z nich to Sylwia Kubik i Leśne Cuda. Magda Knedler, Grudniowy Dom. Bianka Okońska czytała i poleca. I dziś zanucę Ci kolendę Joanny Szarańskiej. Słyszałam bardzo dobre opinie na jej temat i no, skusiłam się. I na taniej książce ostatnią książką jest i w tej ostatniej w tej paczce ostatnią książką jest Iskierka Nadziei Anny Szczęsnej i nie widziałam e, podczas składania zamówienia, że jest to dużym drukiem. No jest to większa książka niż ta standardowa, e, no i ma duży druk. To, to jest przede wszystkim dla osób starszych, niemniej jednak e, ja też lubię <laughs> większy druk niż takie naciućkane e, literki. No to tak, no to paczka z książkami już e, za nami. E, I teraz otworzymy sobie paczkę z Sinsaya pierwszą. E, tutaj są dresy, bo sobie zamówiłam z Disneya, były za trzydzieści sześć złotych, e, czyli pięćdziesiąt procent taniej. E, I one prezentują się tak, muszę sobie później zmierzyć, czy są dobre. E, to jest taki beżowy kolor, to jest naszywka Disney e, sto lat i tutaj mamy taki napis Disney. Bardzo ładne, mam nadzieję, że będą na mnie dobre. Druga paczka, oczywiście też Sinsay, i to już jest paczka z świątecznymi dekoracjami do tej takiej tacki dekoracyjnej. Widzieliście we wstawce. Wczoraj moja siostra odebrała w sobotę, a ja w niedzielę byłam u rodziców, czyli wczoraj, i sobie od nich tą paczuszkę zabrałam. I w tamtej paczce były też te drewniane gwiazdki, które widzieliście we wstawce. A tutaj są trzy rzeczy. Docelowo do tej, na tą tackę, e, czyli tam będą świeczki. Tutaj mamy, już Wam pokażę. Tutaj mamy e, światełka LEDowe. Takie zwykłe, naprawdę najzwyklejsze. E, one mają tutaj E, takie łuski, takie łezki, nie łuski. E, mam tą choineczkę, zaraz wam pokażę, choinka na tą tackę e, i reniferek. I później Wam oczywiście we wstawce tą deskę już udekorowaną pokażę. Więc to tyle w tej paczuszce. Tak, tyle. E, I tutaj skorzystałam z Black Friday na stronie Homely. Zamówiłam sobie pościel. Druga była tańsza, więc zamówiłam pościel taką beżową w takie szare paski. To jest poszewka na poduszkę i, i kołdra. I tutaj to samo, bo my z mężem mamy oddzielne kołdry, bo nie lubię, jak mi ktoś kołdrę zabiera po prostu. Więc tak prezentują się, tak, także tak prezentuje się ten unboxing. Mi się osobiście te rzeczy wszystkie bardzo podobają. Co do książek, no to kończę czytać i Biały dym, i Spełnione życzenia, a później zaczynam sobie kolejną książkę świąteczną i to będzie już chyba w kolejnym vlogu. Będę sobie czytała Grudniowy Dom, dlatego że ta książka wygrała w ankiecie, jeśli chodzi o to, jaką kolejną książkę świąteczną mam czytać. Więc jestem jej szalenie ciekawa, tym bardziej, że no nie ma jej, nie ma jej na Legimi. Tamte może będą, zobaczymy, więc będę sobie ją czytała w papierze. Także w kolejnym update'cie przyjdę już z opinią o Spełnionym życzeniu, Białym Domu i, po, i też z recenzją mojego listopadowego patronatu komiksowego. Także widzimy się następnym razem.
Mamy dalej poniedziałek. Skończyłam czytać te dwie książki, czyli Spełnione życzenia oraz Biały dym Tiffany Jackson. Jeśli chodzi o Spełnione życzenia, to jest to druga książka świąteczna, jaką czytam w tym roku i powiem szczerze, że mnie tak no ciutkę zawiodła. Finalnie dałam jej trzy gwiazdki na pięć. Uważam, że pomysł z życiami bohaterów, które się zazębiają, i ten pomysł z rozdziałami, które rozpoczynają się godzinami, to naprawdę strzał w dziesiątkę. Niektórzy bohaterowie wywołali, wywo-, niektórzy bohaterowie wywoływali we mnie takie, a nie inne emocje. Niektórzy coś tam zrobili ze mną bardziej, inni mniej, jeśli chodzi o uczucia. Natomiast ta książka nie spełniła moich oczekiwań finalnie. Po prostu mam wrażenie, że zakończenie tej książki było takie totalnie na siłę. Jakby myślałam, że jeszcze będzie kolejny rozdział, a to już koniec. To było dla mnie takie aha, okej, spoko, ale mam wrażenie, że niektóre wątki nie zostały do końca e, rozwiązane. Oczywiście to może pozostać w sferze naszej wyobraźni, ale jednak chciałabym, żeby autorka pewne wątki zakończyła. E, Fajny klimat, naprawdę iście świąteczny, bo to wszystko dzieje się w dzień dwudziestego czwartego grudnia, czyli w dzień Wigilii. Bohaterowie naprawdę super, zazębianie się, zazębianie się tych bohaterów naprawdę okej, ale całościowo taka średniawka, więc trzy gwiazdki na pięć. Biały dym, o to jest genialne, naprawdę połączenie horroru i thrillera psychologicznego, to jest strzał w dziesiątkę, to jest druga książka autorki, którą czytam i naprawdę pozytywnie się wciąż zaskakuje. Fantastyczny jest ten klimat, że naprawdę ja miałam dreszczyk, jeśli chodzi o strach, o emocje. Czułam te lęki Marigold związane z pluskwami, te wzmianki do przeszłości o tym, że przedawkowała zioło, czyli marihuanę, ale Ona później wyjaśnia, o co tak naprawdę tam chodziło, co się stało w, w jej domu, że musieli się po prostu całą rodziną przeprowadzić. Naprawdę tutaj są super napisane relacje, jeśli chodzi o rodzeństwo, o przyrodnie rodzeństwo. Świetne, świetny klimat opuszczonego miasteczka. No, te takie momenty paranormalne działały na moją wyobraźnię tak totalnie, naprawdę totalnie. I ta książka pokazuje nam pewne kwestie. Przede wszystkim to, czy rzeczywiście broń sama w sobie jest zagrożeniem, czy ludzkie uprzedzenia. Z tym Was zostawiam i uważam, że jeśli chcecie poczuć dreszczyk emocji, chcecie przenieść się do miasteczka naprawdę opuszczonego, gdzie rodzina przenosi się z ramienia fundacji do, no, do domu, gdzie nie musi za niego płacić, ma po prostu przetrwać tam rok jakby. I to, co tam się dzieje, naprawdę działało na mnie bardzo mocno. Miałam takie dreszcze, miałam naprawdę no strach aż wylewał się ze mnie i z kart tej książki. Bałam się, nie ukrywam. E, oczywiście jak się bałam, to odkładałam, żeby chwileczkę ochłonąć, później z powrotem tą książkę brałam i naprawdę finalnie uważam, że jest to tytuł godny polecenia. Ta historia sama w sobie ma drugie dno, jeśli chodzi o refleksję, o własne przemyślenia e, i musicie się naprawdę o tym przekonać sami. To książka dla osób szesnaście plus, więc trzymajcie się proszę te, tego wieku, bo No, bo pewne momenty naprawdę są dla starszego czytelnika, czyli dla osób szesnaście plus, więc z całego serca polecam cztery gwiazdki na pięć. No i kochani, tym moim listopadowym komiksowym patronatem jest Wonder City, Miasto Cudów. To książka, napis-, to książka wydana przepięknie. Ja kocham komiksy za te rewelacyjne grafiki i ten zapach. Jest, ta historia jest przepięknie wydana, ma piękną kreskę i przede wszystkim ma iście przygodowy klimat. Dziewczynkę, której ojciec zostaje znaleziony martwy w, w tunelach pod Nowym Jorkiem. I ona, i ona chce troszeczkę zabawić się w Indiana Jones, więc mamy tutaj taki klimat Indiana Jones i trochę Stranger Things, ale nie mamy Hawkins, tylko Nowy Jork. To historia, która naprawdę, to historia, którą idzie przeczytać w jeden dzień, bo ja tą książkę już czytałam dawno, w sierpniu jeszcze, żeby potwierdzić mój patronat. Czytałam wieczorem i w jeden wieczór przeczytałam i od razu patronat potwierdziłam, bo naprawdę coś, coś, coś niesamowitego, że przy tak fajnej i przygodowej em, historii e, mogę e, podpisać się po prostu swoim logiem, czyli logiem Teachbook. Jestem z tego bardzo dumna. To jest mój drugi komiks od wydawnictwa Wilga, który obejmuje patronatem. Wam z całego serca tą książkę polecam. Mamy tutaj też takie właśnie relacje rodzinne, tak jak to było w przypadku Białego Dymu, ale to są relacje zupełnie innego kalibru. Tutaj mamy przygodę, tutaj mamy Nowy Jork, tu mamy takie relacje z różnymi ludźmi, którzy naszej głównej bohaterce chcą zaszkodzić, inni chcą pomóc, kto jest kim. No, tutaj naprawdę e, możemy podzielić się na e, dwa obozy. Fantastyczna historia, nie mogę doczekać się kontynuacji, mam nadzieję, że będzie wydana przez wydawnictwo Wilga kolejna część, na to liczę, bo naprawdę to komiks godny polecenia, tak samo jak Lightful. Naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam komiksy od Wilgi, szczególnie Lightfall i Wonder City. To jest najnowszy komiks tego wydawnictwa i naprawdę Wam z całego serca polecam. Alex jest fantastyczną bohaterką, jest tak odważna, pokazująca, że nie ma rzeczy niemożliwych dla niej. Chce to też zrobić przede wszystkim dla swojego ojca, dla jego pamięci. Także co? To będzie tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Dajcie mi koniecznie znać, czy sięgniecie po którąś z tych trzech pozycji. Dajcie mi znać, jak tam u Was świąteczny klimat. W kolejnym vlogu już zaczniemy otwierać sobie moje kalendarze adwentowe z książeczkami, bajkami dla dzieci oraz drugi kalendarz to kalendarz z puzzlami od Puzzle Premium. I będę czytała tam Grudniowy Dom, będę czytała, tam opowiem Wam o książce z wydawnictwa Insignis i też czytać, i też zaczynam sobie właśnie czytać Narzeczona na zamówienie od wydawnictwa Bija. Tutaj Wam pokażę okładkę, bo czytam na czytniku. O, czytam tą książkę, właśnie tą. Na razie e, zaczęłam dopiero, to dosłownie druga strona. Słyszałam o niej dobre opinie, więc mam nadzieję, że rzeczywiście będzie dobrze. E, także dzięki Wam bardzo, że oglądaliście. Będę wdzięczna za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, komentarze, które wszystkie czytam i jestem za każdego widza i widzkę bardzo, bardzo wdzięczna. No to co? Ja zaszywam się pod moim e, zimowym kocykiem i lecę czytać.